Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Środowiskowy Dom Samopomocy w Kępnie podsumował projekt pod tytułem Spełniamy marzenia. Spotkanie kończące wydarzenie odbyło się wczoraj w hali widowiskowo-sportowej. Projekt realizowany był od maja do września tego roku. Współfinansowany był ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.
Wszyscy poświęcili swój czas, nierzadko również swoje prywatne pieniądze.
Udanego projektu gratulowała i dziękowała Maria Żurecka, kierownik Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej.
Wszystkim osobom zaangażowanym w realizację tego projektu, szczególnie pracownikom Środowiskowego Domu Samopomocy, bo robili to naprawdę z wielkim zaangażowaniem. Wiele marzeń zostało spełnionych, na pewno nie wszystkie. W przyszłości postaramy się spełniać następne marzenia, a za te, które zostały spełnione, bardzo serdecznie dziękujemy.
Spełnione marzenia wolontariuszy to czekoladowy dzień, loty poduszkowcem, integracyjna animacja czasu, mecz z piłkarzami, wizyta w Radiu Sud oraz w Straży Pożarnej. Na realizację czeka jeszcze wiele marzeń. Na zakończenie projektu każdy z uczestników Środowiskowego Domu Samopomocy otrzymał upominek. Był również krótki program artystyczny przygotowany przez pensjonariuszy oraz poczęstunek i miła zabawa.